Wtorek, czwarty tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich opowiada nam o skutkach prześladowania chrześcijan. Ci, których rozproszyło prześladowanie, jakie wybuchło z powodu Szczepana, dotarli aż do Fenicji, na Cypr i do Antiochii, głosząc słowo samym tylko Żydom. Dalsza część opowiada o tym, jak wielki sukces odnieśli ci, którzy głosili Chrystusa, jak głosili Go ludziom, którzy wcześniej o Nim nie słyszeli, jak dzięki temu, że musieli opuścić Jerozolimę, wyjść, można powiedzieć, ze swojego dotychczasowego miejsca zamieszkania czy ze swojej strefy komfortu, wielu ludzi, którzy wcześniej nie słyszeli o Chrystusie, teraz mogą słyszeć. I to się dosyć często powtarza w Biblii, ta, ta prosta zasada, że jeśli jest źle, to z tego, co źle, może wyrosnąć naprawdę wiele dobra. Józef zostaje sprzedany do Egiptu, ale dzięki temu uchrania Egipt od głodu. Jezus umiera na krzyżu, ale przecież ten krzyż daje nam wszystkim zbawienie, odkupienie. Że to prześladowanie spowodowało, że, że oni mogą głosić w innych warunkach, w innym miejscu. Nie chodzi o to, żebyśmy chcieli zła, nie chodzi o to, żebyśmy szukali specjalnie prześladowań albo robili ludziom krzywdę, ale dobra nowina polega na tym, że nawet jak nam jest robiona krzywda, nawet jak dzieje się jakieś zło, to pamiętajmy, na tych zgliszczach można wybudować naprawdę wiele dobrych rzeczy. Możemy pomóc ludziom, których byśmy nie pomogli. Możemy spotkać ludzi, których byśmy nie spotkali. Możemy nawrócić się do Pana Boga tak, jakbyśmy się nie nawrócili. Nie ma takiego nie, nieszczęścia, które by nie mogło obrócić się w szczęście. Nie ma takiego piekła, z którego nie można by wyjść do nieba. Dopóki żyjemy, dopóki Bóg jest wszechmogący, a jest, dopóki chcemy z Nim współpracować, z każdego zła możemy wyciągnąć jakieś dobro. Psalm osiemdziesiąty siódmy mówi dosyć zaskakująco, że nie tylko Izrael, ale wszystkie narody się narodziły na Syjonie. Egipt, Babilon, Filistea, Tyr, Etiopia. Nawet taki kraj tam się narodził, o Syjonie powiedzą, każdy człowiek narodził się na nim. I tu mamy to, co my teraz głęboko wierzymy, taki uniwersalizm, że to nie jest tak, że Bóg wybrał tylko naród swój wybrany izraelski w Starym Testamencie. Od czasu do czasu pojawiają się takie teksty, jak właśnie ten w osiemdziesiątym siódmym psalmie, który mówi o tym, że Bóg jest naprawdę Panem całego świata, że wszystkie narody to są Jego dzieci, oni Go jeszcze nie znają, oni może czczą innych bogów, ale tak naprawdę gdyby nie Pan, gdyby nie Bóg, nikt z nas by się nie pojawił na tym świecie. Wszystkie moje źródła są w Tobie i tańcząc śpiewać będą, wszystkie moje źródła są w Tobie. Oby każdy człowiek na świecie doświadczył tego, że wszystkie źródła nasze są w Nim, że nasza siła, nasza moc, nasz pokój serca płynie właśnie z Boga, płynie z Boga. I to, żebyśmy też chcieli innym głosić, że no nie ma takiego człowieka, ani nie ma takiego narodu, ani nie ma takiego wyznania, które jakoś blokowało Boga przed udzielaniem mu łaski. Obyśmy prędzej czy później doświadczyli tego, że rzeczywiście wszystkie nasze źródła są w Bogu.
Ewangelia opowiada o dosyć ciekawym epizodzie. Jezus znajduje się w świątyni jerozolimskiej, otaczają go Żydzi. W portyku Salomona pytają, dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeżeli Ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Powiedz nam otwarcie. No tak jakby im się wydawało, że jak Jezus powie, tak, ja jestem Mesjaszem, to oni padną na kolana i, i po prostu uwierzą. To samo będzie przecież w czasie sądu, kiedy go arcykapłan powie, poprzysięgam cię na Boga, powiedz, czy ty jesteś Mesjasz. Jezus mówi, ujrzycie Syna Człowieczego, tak, ja nim jestem. Ujrzycie Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich, cytuję Księgę Daniela, proroctwo mesjańskie. I co? I, i padną na twarz i nie, powiedział, to jest bluźnierstwo, absolutnie trzeba, jest winien śmierci, nie trzeba nam świadków. Tak samo tutaj Jezus mówi, powiedziałem wam, a nie wierzycie. Problem nie jest w tym, że Jezus nie mówi. Problem nie jest w tym, że Jezus nie działa czynów. Problem nie jest w tym, że Jezus nie zmartwychwstał albo, albo nie wstąpił do nieba. Problem jest w tym, że my nie wierzymy. Jedyne, jedyne, co na świecie jest do zrobienia, to nie to, żeby Pan Bóg się bardziej objawił, nie to, żeby byłoby więcej cudów i nie to, żeby Pan Bóg mówił bardziej wyraźnie. Problem jest w tym, żebyśmy po prostu uwierzyli. Tak jak problem nie jest w tym, że słońce za mało świeci, tylko tego, żebyśmy otworzyli oczy, albo po prostu wyszli z naszego domu, albo nie przespawali, nie, nie spali cały dzień, a w nocy dziwili się, że nie ma słońca, bo ono naprawdę jest. To, co, to, co należy do naszego życia i to, co jeszcze jest przed nami, to uwierzyć Jezusowi. Naprawdę uwierzyć Jezusowi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.